Witam Was serdecznie, ja właśnie update'uję drona, bo jak rzadko go załączam, to później są aktualizacje. A dzisiaj Wam chcę nagrać filmik, bo były opady śniegu i rano było fajne słońce i mówię, kurczę, odgarnę sobie te panele, które mają mniejszy kąt z garażu. I jednak jestem zdania Dawida Jarząbka, który prowadzi firmę Aslandii, że to jest niewarta gra świeczki, bo jest teraz zachmurzenie i pokażę Wam na wykresach, że może by max zrobiło 7 kW dzisiaj, a ryzykować poślizgnięciem się, coś innego jak ktoś ma panele na, że tak powiem, na gruncie, to jest inna sprawa. Na przykład myślałem też, że jakby utrzymywało się to słoneczko, co było chwilę z rana, to by stopniało mi z dachu, bo tam jest wyższy kąt i wszystko by się poleciało, ale te słońce zaszło i ten proces się zahamował i zaraz Wam pokażę, jak to wyglądają te panele, że one są tylko do połowy, ten śnieg się zsuwał, później spadła temperatura, słońce zaszło i się nie zsunął na maksa. A znowu tam, gdzie odgarnąłem, ten 1 kW mamy produkcji, czy nawet trochę więcej było, czy mniej. Zawsze coś, bo ta pompa ciepła chodzi, ale czy to jest warte, że tak powiem, upadkiem z tego dachu, bo powiem Wam, że tam ledwo się ślizgałem i było dość groźnie. Sami zobaczycie i sami ocenicie, jeszcze coś na pewno dopowiem. No i że tak powiem, dron się zaktualizował. Tylko powiem Wam, że jest trochę wietrznie. Zobaczymy, jak dron sobie poradzi. Na zewnątrz zrobiłem tu małe lotnisko. No, dosyć wieje, kurczę. Nie wiem, czy to nie będzie za ryzykowne, no ale zobaczymy. Najwyżej przerwiemy misję. Odpalamy sprzęt. Miejmy na niego oko. Chcę Wam pokazać te panele, jak wyglądają. Tu damy nagrywanie.
Take off. The home point has been updated.
Odpalmy silniki.
Please check it on the map. The home point has been updated. Please check it on the map.
O, to było ryzykowne, bo nim zawiało. Zawiało nim. Start był ryzykowny, ale mamy już to. Mamy go w górze. I tak, tu widzimy te panele odsłonięte. Stopiło całkowicie śnieg, bo jak one pracują, to się topi. No i tu mamy tak produkcję 1 kW, a moc tu jest 6-7 kW. A pokażę Wam teraz te drugie. Tak jak Wam mówiłem, było słonko, spadało, ale tu produkcja była naprawdę kiepska. No i słońca teraz nie ma. Jak trochę przyświeciło, to się zaczął ten śnieg łopsuwać.
No i tak to wygląda. Zobaczycie na wykresach, jaka była produkcja tych tutaj, tej dużej instalacji 8.4, a jak tam, czy to się opłaca. Moim zdaniem skakanie po dachu, to jak nawet tam mam, gdzie mogłem zlecieć, poślizgnąć się, to jest niewarta gra świeczki dla 5 czy 7 kW, nawet mniej, bo dzień jest pochmurny. Jakby był słoneczny, to jeszcze tak. Dobra, wylądujmy tym potworkiem. Przechwyćmy go. Włożył, wylądował. I idźmy sobie to zmontować. I teraz tak, przejdźmy do statystyk. Tu widzimy, jak odgarnąłem po dziewiątej, jak mocno ta mała instalacja podskoczyła do góry, bo ona zawsze przegrywa z tą dużą niebieską, to później Wam pokażę. Ale to jest tylko 1 kWh na godzinę, ona by 6 klupała tak normalnie, tylko jak jest pochmurzono, pochmurnie, no to widzicie, tu jest obecna produkcja 776 W na godzinę. I teraz Wam pokażę inne dni. Jak są na przykład słoneczne, jest produkcja, to widzimy 12 kWh. Jak było zachmurzone, widzimy, jak to spadało i widzimy, jak ta niebieska zawsze wygrywa ta duża instalacja z tą małą zieloną. A tam widzieliśmy odwrotnie, bo ją odśnieżyłem, a tamta była zaciemniona i niestety przegrywała, ale sami widzicie, 3 kW wyprodukowała w ciągu dnia. Czy to jest właśnie dużo? Sami możecie ocenić. Ja nie zamierzam ryzykować na ten dach, więcej wchodzić, chyba że naprawdę był słoneczny dzień, ale tak się rzadko zdarza. A jak macie niesłoneczny dzień, macie to zasypane śniegiem, no moim zdaniem nie warto, chyba że macie naziemną. No i tak, takie teraz podsumowanie, bo już to montuję. Wrzucę teraz to, co nagrywam, będzie koniec. Podsumowując, jeśli masz dobry dostęp do paneli, to daje Ci to tylko 10-15 minut odgarniania i Ci się nudzi i chcesz przez ten czas nie zarobisz więcej gdziekolwiek indziej, bo to są naprawdę moim zdaniem groszowe sprawy, bo jak nie świeci słońce, to to będą może na cały dzień max 3-5 kWh, ale też po podwyżkach cen, no to kto wie, może Wam się to bardziej opłaca, ale to dalej tworzy jakieś 15-20 zł. No i tyle, a jak macie zły dostęp, to raczej nie kombinujcie, zostawcie to, to samo stopnieje, samo spadnie z tego skosa, albo no u mnie jak macie ten mały kąt, co u mnie jest ten letni, Ale dla 3 kW, no nie wiem, jak uważacie? Jeśli macie wolny czas, wolny dostęp, nie uszkodzicie tych paneli, jak najbardziej. Ja jednak stwierdzam po tylu tych latach, że ta gra nie jest warta świeczki. Bo myślałem, że dzisiaj będzie ładny, słoneczny dzień i tak był taki moment, ale szybko te słońce zaszło i mój wysiłek skończył się na tym, że będę miał może 4 kWh zaoszczędzone, czyli po podwyżkach cen. I właśnie, a ile płaciliśmy, bo po podwyżkach cen ja myślałem, że ta podwyżka będzie większa. A tu mi wychodzi, że za 1 kWh w strefie G11 się płaci 55 groszy, a było 58, to jak to? To obniżyli jeszcze ten prąd, czy co? Myślałem, że będzie 80 groszy albo coś, a ja przechodzę na strefę G13, czyli zużycie w szczytowym, przedpopołudniowym będzie 56 groszy, a w szczycie popołudniowym 79 groszy, prawie 80 groszy za kilowatogodzinę, no to już sporo. A zużycie w pozostałych godzinach tylko 39 groszy, czyli jakieś 40 groszy, a tego najwięcej zużywam, bo 68% mi w Tauronie pokazało, dlatego chcę przejść na te G13 i się jeszcze dostosować bardziej do tej taryfy. Też mama chce, żeby jej rozpisać godziny, kiedy na przykład ma pralkę włączyć czy zmywarkę. Ja to zrobię i widzimy się w następnych filmach. Zostaw suba, łapkę w górę. To mi zmotywuje, żeby robić jeszcze więcej filmików. A mi się usunął live dzisiejszego treningu na żywo, ale to nic, będą następne, może jeszcze ciekawsze. Pozdrawiam Wam, serwus, trzymajcie się.